Izajasza 61, rozdział 61, werset 10. Bardzo się będę radował z Pana, weselić się będzie moja dusza z mojego Boga, gdyż oblókł mnie w szaty zbawienia, przyodział mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca i jak oblubienicę, która zdobi się we własne klejnoty. Cześć, jestem Ala i jestem pierwszy raz na kawie z Domem Modlitwy i chciałam się z Wami podzielić tym, co Bóg ostatnio do mnie mówi. Ostatnio wstałam rano i przeszła mi przez myśl taka bardzo zwyczajna, codzienna myśl, w co się ubiorę. I od razu usłyszałam głos Ducha Świętego, a co duchowego dzisiaj na siebie założysz? W co się ubierzesz? I wiedziałam, o co chodzi, bo ten poranek nie był najlepszy i nie czułam się dobrze, więc wiedziałam, że Duchowi Świętemu chodzi o to, że mamy wpływ na to, w jakim duchowym ubraniu danego dnia będziemy chodzić. I zaczęłam sobie myśleć o tym, jakie w ogóle duchowe ubrania mogę na siebie założyć. Może być to duchowe ubranie wstydu, jakiegoś oskarżenia, nieprzebaczenia, wszystkie takie negatywne rzeczy. Oczywiście możemy też na siebie założyć duchowe ubrania, o których jest napisane w Biblii, czyli radość, pokój. I zaczęłam natrafiać w Biblii na takie wersety, które też nawiązują do tego ubrania. Czyli to był 61 rozdział Księgi Izajasza. I drugi fragment to jest list do Rzymian, 13 rozdział, 12 werset. Noc przeminęła, a dzień się przybliżył. Odrzućmy tedy uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światłości. Więc Biblia też używa takiej metafory zakładania na siebie tego duchowego ubrania i mi się bardzo spodobała ta metafora, dlatego że codziennie też zakładamy fizyczne ubrania i możemy mieć też codziennie wpływ na to, jakie duchowe ubranie na siebie założymy. I chciałam się z tym podzielić i Was zachęcić Do tego, żeby właśnie codziennie zdawać sobie sprawę i być świadomym, w jakim duchowym ubraniu wychodzimy do ludzi. Też z taką myślą, żeby być światłem. I nie chodzi mi o to, żeby udawać coś, że jest dobrze, jeśli nie jest. Dam taki przykład. Możliwe, że masz zły dzień i gdzieś tam chciałbyś na siebie ubrać, nie wiem, jakieś takie okrycie duchowe, depresyjno, przygnębione. Ale gdzieś tam, jeśli pomyślimy o tym, żeby przyodziewać to duchowe ubranie zgodne z tym, co mówi Biblia, to mogę też po prostu założyć nadzieję, że w tym momencie, kiedy jest mi źle, nie przyodzieję tego okrycia, przygnębienia, braku nadziei, tylko nawet w tym momencie, kiedy źle się czuję, to duchowo założę ubranie właśnie nadziei, tego, że Bogu ufam, że On jest moim schronieniem, moją skałą. I myślę, że jest to takie fajne zadanie codziennie rano, jak się ubieramy, żeby sobie pomyśleć o tym duchowym ubraniu, które na siebie zakładamy. Dzięki za wysłuchanie. Pa, pa.